Skoki spadochronowe, eksplozje, strzały z karabinów. Tak wyglądała rekonstrukcja historyczna Zrzut Cichociemnych w Paradyżu tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. W widowisku uczestniczyło około dwustu rekonstruktorów i kilkuset widzów.
Inscenizację rozpoczął zrzut z samolotu. Najpierw na spadochronach leciały zasobniki z pieniędzmi, bronią i żywnością dla partyzantów. Za nimi skoczyli spadochroniarze.
Spadochrony klasyczne, desantowe, wojskowe, to nieco odbiega od skoków takich sportowych.
Następnie miejsce akcji przeniosło się na polanę pobliskiego lasu, gdzie stoczona została bitwa partyzantów z oddziałem niemieckim. Partyzanci wyszli z bitwy zwycięsko.
Ja gram jakiegoś ofic- czy oficera, może pod, podoficera, załóżmy pas oficerski, jest coś tam, jakaś krótka broń. Aczkolwiek Mausera mam, bo wiadomo, że w lesie wszyscy strzelali.
Rekonstrukcja odtworzyła historię z dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Zrzut cichociemnych był wsparciem dla partyzantów dwudziestego piątego Pułku Piechoty Armii Krajowej.
Był to jeden ze zrzutów, w których oprócz broni zrzucono znakomitych oficerów przygotowanych do prowadzenia właśnie większych oddziałów Armii Krajowej w przygotowywanej akcji Burza.
Bez wątpienia historia tak pokazana lepiej zapada w pamięć niż wiedza z podręczników szkolnych.
Jestem miłośnikiem historii w młodym wieku. No i ogólnie bardzo fajne.
A dowiedziałeś się czegoś nowego?
Dlaczego? Tak, o cichociemnych. Że to byli komandosi z Anglii, którzy zostali tutaj zrzuceni, by organizować no, bojówki.
Inscenizacja zrzutu cichociemnych zorganizowana została już po raz drugi. Organizatorzy z jednostki Związku Strzeleckiego Strzelec zapowiadają kolejne widowiska.